Że niektóre kobiety dostają od życia wszystko, czego chcą, a rzeczy tak po prostu się dla nich układają. I może sobie myślisz, że to kwestia szczęścia, ale nie. Jest coś innego, co sprawia, że one po prostu płyną przez życie, a ono dopasowuje się do ich energii. I w tym filmie pokażę Ci 10 mikronawyków, które Ty jako kobieta możesz wprowadzić, aby osiąść się bardziej w swojej żeńskiej energii i dostawać od życia wszystko, czego chcesz. Cześć kochana, witaj z powrotem. A jeżeli Ty jesteś po raz pierwszy, ja nazywam się Kate. Pomagam kobietom wrócić do ich żeńskiej energii, rozbudzić boską kobiecość i tworzyć smakowite związki z mężczyzną w męskiej energii. Więc jeżeli jest to coś, co Cię interesuje, koniecznie polub ten kanał, zasubskrybuj i włącz dzwoneczek, abyś wiedziała, kiedy nowe materiały przyjdą. A jeżeli chcesz mocniej osiąść się w tej energii, sprawdź pod opisem moje przestrzenie. Wszyscy jesteśmy połączeni. Pewnie zauważyłaś, że są kobiety, które z lekkością przyciągają miłość, pieniądze, szacunek, zdrowie. I pewnie zastanawiasz się, co one mają w sobie takiego, że to jest im ofiarowane. I chcę Ci powiedzieć, że to nie jest cięższa praca, jest coś, co sprawia, że kobiety poruszają się przez życie w taki sposób, który działa na ich korzyść. I chcę, żebyś Ty też mogła skorzystać z tej wiedzy. Więc jeżeli jesteś gotowa, to zaczynamy. Pierwsza. Kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, nie mówią zawsze tak. Są świadome konsekwencji swoich zobowiązań. Bo zobacz, kiedy mówisz tak na wszystko, to automatycznie mówisz nie czemuś, czego pragniesz, czego pragnie Twoja dusza. Często bardzo podejmujemy decyzje z pozycji lęku. Boimy się powiedzieć nie. To wysyłasz sygnał, że tak naprawdę działasz w lęku, bo bardzo często mówimy tak tylko po to, żeby czegoś nie stracić, bo boimy się, że lepsza okazja nie przyjdzie, że lepszy mężczyzna nie przyjdzie, że to, co jest w tym momencie, to wszystko, na co Cię stać, albo wszystko, co wszechświat ma Ci do zaproponowania. A w momencie, kiedy Ty następnym razem zatrzymasz się i dasz sobie 2 minuty na to, żeby poczuć, na to, żeby zapytać się siebie, czy ja tego chcę dokonać, czy to jest zgodne z tym, czego ja chcę, i przyjdzie Ci ta odpowiedź tak bądź nie i wybierzesz wtedy spójnie, to wysyłasz informację do wszechświata, że tak naprawdę działasz w obfitości, działasz w połączeniu. Więc kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, to są kobiety, które inaczej płyną przez życie. One nie płyną w lęku, one nie płyną w tym, że boją się mężczyźnie odpowiedzieć nie. One wiedzą, czego chcą. Więc jeżeli Ty czujesz, że masz z tym wezwanie, to zapraszam Cię do takiego podejmowania decyzji następnym razem, abyś zatrzymała się i wiedziała, że każde Twoje tak zabiera przestrzeń dla tego, czego tak naprawdę pragniesz, jeżeli nie jest to w połączeniu z Twoją duszą. I ten nawyk zmieni bardzo dużo.
Druga zmiana. Kobiety, które zawsze dostają wszystko, czego chcą, nie zakładają automatycznie, że to, czego pragną, jest poza ich zasięgiem. Nie patrzą na miłość, sukces, możliwości, ponadprzeciętne życie jak na coś nieosiągalnego. One nie siedzą z boku i nie obserwują życia innych ludzi, myśląc, że nigdy nie będą mogły tego doświadczyć. Za to stosują jedną potężną zmianę, do której Cię zachęcam, a która zmieni wszystko. Gotowa? Zacznij pytać siebie, dlaczego nie ja? Zobacz, jak bardzo zmienia się perspektywa. Kiedy z góry zakładasz, że wyjątkowa miłość, wyjątkowy sukces, pieniądze, zdrowie, sylwetka są dla Ciebie nieosiągalne, wysyłasz informację do wszechświata, że Ty nie jesteś na to gotowa. I w momencie, kiedy przechodzisz od wątpliwości do takiego poczucia, jest dla mnie to możliwe, to nagle otwierają się drzwi, o których nigdy nie miałaś pojęcia. I te kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, nie są specjalne, wyjątkowe, dużo ładniejsze, nie mają jakichś specjalnych atrybutów. One tak naprawdę dostrzegają drzwi, o których Ty nie miałaś pojęcia. Trzeci mikronawyk polega na tym, że kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, nie zatrzymują się na etapie nie wiem. Bardzo często, kiedy napotykamy niepewność, zatrzymujemy się i kiedy nie znajdziemy od razu odpowiedzi, często zakładamy, że jej nie ma. Przestajemy szukać, przestajemy próbować. Nawet nie zdajemy sobie sprawy, że zamykamy drzwi do czegoś, na co rozwiązanie oczywiście, że jest. Często słyszę, nie wiem, jak znaleźć wymarzoną pracę, nie wiem, jak poznać fajnego mężczyznę, nie wiem, jak zacząć ubierać się w taki sposób, żebym czuła się bardziej kobieco, nie wiem, jak randkować, nie wiem, jak porozmawiać ze swoim mężem, z którym nie odzywam się do tygodnia. Więc kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, mają zupełnie inny mindset. One, nawet jeżeli nie znajdują odpowiedzi, wiedzą, że ta odpowiedź jest, więc dają sobie przyzwolenie na to, żeby ona do nich przyszła, żeby jej poszukać, żeby dać na to przestrzeń. Wyobraź sobie, że jedziesz autem i napotykasz szlaban i wiesz, że jedziesz na wprost, ten szlaban jest zamknięty, więc nie siedzisz w tym aucie i nie czekasz, tylko starasz się znaleźć alternatywną drogę, żeby dojechać do miejsca, do którego podążasz. I tak samo robią kobiety, które dostają wszystko, czego chcą. Nawet jeżeli dzisiaj czegoś nie wiedzą, to albo zdobywają wiedzę, albo dają sobie przestrzeń na to, żeby ta odpowiedź się pojawiła, żeby one mogły dojść do miejsca, do którego chcą. I to nie wiem jest tak naprawdę zaproszeniem do tego, żeby zgłębić jeszcze mocniej siebie. Czwarty mikronawyk. Kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, umieją o to poprosić. I to jest totalny game changer, bo wiele z nas nie umie tego zrobić. Mamy poczucie trochę niezasługiwania, ale jeżeli Ty nigdy nie zapytasz, nie poprosisz o to, czego pragniesz, to nigdy tego nie dostaniesz. Więc zawsze odpowiedź może być taka sama. Nie.
Ale jednak wyjdziesz z tą inicjatywą i wszechświat będzie mógł inaczej też Ci odpowiedzieć. Bo zobacz, jeżeli wchodzisz do restauracji i chciałabyś usiąść pod oknem, ale nie poprosisz o to, to prawdopodobieństwo, że dostaniesz właśnie ten stolik, jest niewielkie. A kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, umieją poprosić. I umieją poprosić w taki sposób, mi się należy, ja wiem, że na to zasługuję. I automatycznie poruszają się przez życie inaczej. Tak samo w przypadku mężczyzn. Jeżeli coś chcesz dostać od swojego partnera, to poproś go o to, ale nie z pozycji małej dziewczynki, tylko poproś go z poziomu kobiety mocy, która wie, że dla niej jest to dostępne, która wie, jakie atrybuty wnosi mężczyzna i jakie kobieta i jak w tej żeńskiej energii może pokazać mu, jak bardzo on ją tym rozpieszcza. Więc kobiety, które pytają i proszą o to, czego chcą, z dużo większym prawdopodobieństwem to dostaną. Więc może też uda Ci się to zastosować? Numer 5. Większa część osób nie zdaje sobie sprawy z mocy słów, które wypowiada. Jeżeli mówisz, że mężczyźni są najgorsi, potem nie dziw się, że dokładnie takich spotykasz. Jeżeli mówisz, że jesteś pechowy i nigdy nie masz pieniędzy, to nie zdziw się, że z Twojego konta bardzo łatwo będą parowały pieniądze, a Ty będziesz doświadczał sytuacji, w których nie będziesz się czuł najlepiej. Więc zmianą, którą chcę Ci zaproponować, jest to, że kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, nie mówią o tym, czego nie chcą. Są świadome tego, jak mówią o pieniądzach, jak mówią o miłości, jak mówią o sobie. Wiedzą, że słowa mają energię, mają impet, więc zamiast mówić, nie stać mnie na to, wybierają, mam inne priorytety w tym miesiącu. Faceci są okropni. Nie doświadczyłam jeszcze takiego mężczyzny, z którym poczuję się kobieco, ale wiem, że to jest możliwe. Więc ten mały nawyk to nie powtarzaj tego, co nie chcesz, żeby się wydarzyło. Uważaj na słowa, które dobierasz i zapraszaj nimi to, czego chcesz w życiu. Więc następnym razem, kiedy złapiesz się na tym, że mówisz coś negatywnego o którejkolwiek ze swoich stref życia, czy to o mężczyznach, czy to o pieniądzach, czy to o swoim zdrowiu, wyglądzie, zatrzymaj się na chwilę i zastanów się, czy to, co wypowiadasz, jest tym, co tak naprawdę chcesz zamówić, bo jeżeli nie, to lepiej tego nie wypowiadaj, albo zmień narrację na taką, która będzie przyciągała to, czego pragniesz. I kolejny super nawyk, który na pewno Ci się spodoba, to utrzymywanie swojej postawy. Kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, zupełnie inaczej płyną przez życie, inaczej płyną przez ulicę, poruszają się w sposób pewny siebie, magnetyczny, taki, który przyciąga wzrok. Mają wyprostowaną pozycję ciała, są zmysłowe, ponętne, może delikatny ruch bioder, a możesz sobie też wyobrazić, że nosisz koronę na głowie, która po prostu płynie razem z Tobą. Dzięki temu, siadając gdzieś w restauracji, czy właśnie poruszając się, będziesz mogła zwrócić uwagę na to, czy Twój chód jest szybki, taki bez żadnego magnetyzmu, a może pozwoli Ci to, no właśnie, poprawić koronę, wyprostować pozycję ciała I dać sobie przyzwolenie na to, żeby być obecną tu i teraz i aby Twoje ciało było osadzone, a jednocześnie magnetyczne. Ten mały nawyk bardzo pozwoli Ci poczuć to, jaką energię w środku Ty nosisz. Kolejny mikronawyk. Energia kobiety, która dostaje wszystko, czego chce, to energia, która wie, że musi się zaangażować. O co mi chodzi? Wiele osób trzyma swoje pragnienia z daleka, tak jakby nie wierząc, że są dla nich dostępne. Z jednej strony czegoś pragną, ale z drugiej strony głęboko w środku nie czują, że jest to dla nich dostępne. Nie czują, że oni mogą tego doświadczyć, więc automatycznie odpychają to od siebie. Jeżeli czegoś pragniesz i wydaje Ci się to przerażające, to znak, że trzymasz to z daleka. To znaczy, że Twoja energia nie jest do tego dopasowana. Na głębszych poziomach nie wierzysz, że jest to dla Ciebie dostępne. A Twój mózg będzie wzmacniał kontynuowanie tego przekonania. Chciałabyś być bogata, ale z drugiej strony boisz się ogromnych sum pieniędzy i na przykład nie umiesz wejść do pięciogwiazdkowego hotelu, bo wydaje Ci się, że nigdy nie będziecie na niego stać, albo że ludzie, których tam spotkasz, będą na Ciebie dziwnie patrzyli. To znaczy, że odpychasz to bogactwo od siebie, bo zobacz, nie musisz nocować w hotelu za 3-4 tysiące, ale możesz tam wejść, zjeść smaczne ciastko, wypić przepyszną kawę, pootaczać się trochę ludźmi, którzy tam są, atmosfera, która tam panuje, automatycznie będziesz dużo bardziej osadzona w tej energii. I powiem Wam szczerze, że my też często jak wyjeżdżamy, to przebywamy w różnych pięknych hotelach, ale odwiedzam również inne, tylko po to, aby mocniej osiąść się w tej energii, w energii luksusu, bogactwa, pieniędzy. Tylko wtedy jesteś w stanie doświadczyć również na poziomie ciała tego, czego pragniesz. I jest to dla Ciebie dużo bardziej znane. Twój układ nerwowy do tego się przyzwyczaja, więc Ty też w dużo łatwiejszy sposób przyciągasz, tak naprawdę manifestujesz też to, czego pragniesz. Więc jeżeli marzysz też o miłości z mężczyzną w męskiej energii i tak naprawdę to Cię przeraża, bo jednak musiałabyś rozebrać się ze swojego płaszczyka, może silnej, niezależnej, może musiałabyś po prostu zainwestować swoje uczucia i boisz się zranienia, bądź masz jakiekolwiek inne przekonanie i na poziomie ciała wydaje Ci się to straszne, to zacznij oglądać, może w internecie, może jakieś osoby, które są w Twoim otoczeniu, które mają taki związek, o którym pragniesz, które pokażą Ci, że jest to możliwe. Zobacz, jak ci mężczyźni opiekują się tymi kobietami, jak te kobiety się przejawiają, bo pamiętaj, że to zawsze jest dualizm. I automatycznie Twój układ nerwowy przyzwyczai się do tego, będzie to dla niego znane i będzie to w łatwiejszy sposób do siebie przyciągał.
Dlatego zapraszam Cię, żebyś nie porównywała się z innymi osobami, które mają pieniądze, wymarzoną sylwetkę, związki, o których Ty nawet nie odważyłaś się marzyć. Tylko czerp od nich energię. Osiądź się w tym, żebyś Ty zaczęła również taką emanować. Kolejny mikronawyk jest o pieniądzach. Każdy ich tak naprawdę chce. I bądźmy szczerzy, pieniądze przynoszą bezpieczeństwo, możliwości, dopieszczanie, komfort i sporo przestrzeni do oddychania. Więc tym mikronawykiem chciałabym Cię zaprosić do tego, żebyś następnym razem zauważyła, jak mówisz o pieniądzach. Czy uważasz je za trudnego, niedostępnego, ciężkiego do zdobycia partnera? Czy możesz zrobić switch i uważać je jako męskiego, pewnego, godnego zaufania, pojawiającego się zawsze wtedy, kiedy potrzebujesz partnera? Takie odniesienie trochę do relacji, ale pomoże Ci to, no właśnie, skupić się na tym, czego pragniesz, bo pieniądze będą do Ciebie płynęły wtedy, kiedy Ty będziesz miała z nimi fajną relację, kiedy będziesz im ufała, kiedy będziesz wiedziała, że one są dla Ciebie dostępne, są bezpieczne. Zamiast o, nigdy nie mam pieniędzy, zacznij mówić, że masz ich więcej niż potrzebujesz. Nie chodzi o forsowanie każdego pozytywnego nastawienia czy udawanie. Chodzi o to, abyś Ty zmieniła swój mindset, bo wtedy zaczniesz przyciągać wszystko, czego pragniesz, w tym również pieniądze. Następny mikronawyk. Kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, nie boją się odrzucenia, nie boją się straty czegoś, bo one traktują to jako przekierowanie. Może marzyłeś kiedyś o czymś, czegoś bardzo chciałeś, czy to jakiejś relacji, czy to jakiejś sytuacji i sytuacje tak się ułożyły, że niestety nie mogłeś tego dostać i z perspektywy czasu widzisz, że to był tak naprawdę punkt zwrotny, przekierowanie do czegoś większego, do czegoś, czego nawet nie mogłeś sobie na tamten moment wyobrazić i dzisiaj wiesz, że to było potrzebne. To trochę tak, jakby siła wyższa wkraczała w Twoje życie i mówiła Ci: nie, nie, ja wiem, że Ty chcesz tamtego, ale ja mam dla Ciebie coś dużo lepszego. I to właśnie w tej mocy kobiet, które dostają wszystko, czego chcą, jest to, aby potraktować to nie jako utratę, tylko jako nową możliwość. Wtedy zupełnie zmienia się perspektywa i nie zostajesz za długo przy ludziach, którzy nie są dla Ciebie. Nie płaczesz nad sytuacjami, które nie rozwiązały się w sposób, jaki chciałeś, bo wiesz, że jest to przekierowanie do czegoś większego, do czegoś, co naprawdę jest dla Ciebie. Bardzo często utykamy w takim koncepcie, że czemu mi się to wydarzyło. Zmień perspektywę i wiedz, że zawsze dostajesz wszystko, czego chcesz, jako kobieta mocy, więc powiedz w swojej głowie, okej, jest przekierowanie, tam lepszego coś czeka dla mnie i odrzuć wtedy strach przed odrzuceniem, przed utratą I osiąść swojej mocy w takim zaufaniu. To jest tak naprawdę też o żeńskiej energii, bo żeńska energia jest o zaufaniu, nie o celu, nie o tym, że Ty konkretnie czegoś chcesz, tylko o tej drodze, o tej podróży. Więc jeżeli Ty wiesz, że coś lepszego na Ciebie czeka, to rozsiadasz się wygodnie w tym fotelu, w tej swojej przestrzeni i nie czekasz. Po prostu wiesz, że to do Ciebie idzie. Ostatni mikronawyk to nocne rytuały. W tym nawyku nie chodzi o robienie więcej, chodzi o robienie tego, co działa, bo kobiety, które dostają wszystko, czego chcą, żyją życiem swoich marzeń, przyciągają to, czego pragną, wiedzą, że kluczowa jest konsekwencja. I tu nie chodzi o to, żebyś przeredagowała cały swój wieczór i tworzyła mnóstwo rytuałów. Chodzi o to, abyś przygotowała się na kolejny dzień, abyś może ułożyła rzeczy, które potrzebujesz na siłownię i rano wstając miała kierunek, w którym Ty idziesz, albo posprzątała rzeczy w zlewie, tylko po to, abyś mogła zacząć kolejny dzień z lekkością, z świeżą głową i czystością, którą tak bardzo lubimy. Fajnym sposobem jest też wieczorem pisanie sobie intencji na kolejny dzień. Może Twoją intencją jest spędzić dzień z rodziną, może Twoją intencją jest zadbać o siebie, więc taka mała intencja pozwoli Ci ukierunkować się w kolejnym dniu, tak aby Twój mózg, jeszcze trochę często zaspany, wiedział, jakie emocje zaprasza do siebie. I pamiętaj, żeby wybierać te emocje wysokowibracyjne, miłość, wdzięczność, poczucie takiej radości. To pomoże Ci też nastroić się na cały dzień. Więc pamiętaj o tym, że konsekwencja jest kluczowa. Zrób to dzisiaj i kolejnego dnia, i kolejnego, i kolejnego. Możesz to sobie robić też w dzienniczku. Jeżeli wpadnie Ci w to w nawyk, to poczujesz ogromną różnicę za jakiś czas. I do tego Cię zachęcam. Koniec na dziś. Dziękuję Ci, że zostałeś do końca. Jeżeli poczułeś, że te informacje są dla Ciebie wartościowe i chcesz zastosować któryś z moich mikronawyków, daj koniecznie znać w komentarzu. Polub to wideo i zasubskrybuj mój kanał po jeszcze więcej magnetycznej kobiecej wiedzy. A my się widzimy niedługo. Do zobaczenia. Buziaki, pa!